Wszystkich przybyłych, dla tych, którzy są na czas, brawa i podziękowania, dla tych, którzy będą dochodzić. Mam nadzieję, że sobie potem odsłuchają tą prezentację. Ja nazywam się Michal Klosowicz, mam przyjemność być trenerem, coachem, mentorem, który od lat X tu już prowadzi szkolenia, głównie biznesowe, a dziś spotykamy się na moim bezpłatnym warsztacie z osiągania celów, ale nie tylko tych biznesowych, ale i tych celów życiowych, prywatnych, czy to zawodowych, bo biznesowe i zawodowe to nie zawsze znaczy dokładnie to samo. Zanim przejdziemy do tego, jak te cele osiągać, chciałbym porozmawiać o tym, co dzieje się z naszymi postanowieniami noworocznymi, a właściwie co się z nimi działo, bo czas przeszły dla wielu z nas, bo prawie 80% może już być idealnym określeniem naszych postanowień noworocznych, dlatego że według badań University of Scranton w USA tylko 8% z nas osiąga swoje cele, te postanowienia noworoczne. 80% z nas nie osiąga tych celów. I jeżeli ktoś dobrze czuwa z matematyki, to 12% to jest to, co umyka w mojej matematyce, natomiast te 12% to osoby, które osiągnęły częściowo swoje cele, czyli miało kilka tych czy kilkanaście postanowień noworocznych i częściowo udało im się je zrealizować. Natomiast według aplikacji Strava, to aplikacja, która mierzy nasze sportowe poczynania, zbadano, że tak naprawdę jest na starcie roku bardzo duży wzrost aktywności fizycznej i wielu nowych użytkowników pojawia się w systemie. Natomiast 12 stycznia został nazwany datą porażki, nie bez przyczyny, dlatego że to jest ten moment, kiedy wiele z nas poddaje się z celami związanymi z aktywnością fizyczną. W związku z tym 12 stycznia jest często nazywany datą porażki właśnie. Jeżeli chodzi o nasze cele i ich osiąganie, czy raczej nieosiąganie tych celów, niedocieranie tam, gdzie chcemy, to z moich obserwacji wynika przede wszystkim to, że często się poddajemy z kilku przyczyn. Przede wszystkim odległość celu, który sobie postawiliśmy, czyli jest to roczny, dwu-, trzyletni cel i nie wierzymy w to, że możemy go osiągnąć, albo po prostu zaczyna nam brakować entuzjazmu i ekscytacji do osiągnięcia tego celu. I co za tym idzie, poddajemy się gdzieś na trasie do jego osiągnięcia. Te postanowienia noworoczne to takie nasze małe cele, natomiast tak jak wspomniałem, duże cele, które mamy plany, które są naszymi planami 2, 3, 4, 5-letnimi, zachowują się bardzo podobnie do naszych postanowień noworocznych. Często są tworzone przez nas dość impulsywnie, na dużej fali emocji albo inspirowane jakimś bodźcem zewnętrznym i nie są one dobrze przez nas osadzone w naszej psychice i w tym, jak my się z tym celem czujemy. I z osiąganiem celów jest trochę tak, jakbyśmy dostali niekompletny przepis na ciasto, bo każdy z nas wie, że mamy jakiś cel, marzenie, coś, co chcemy osiągnąć i po prostu trzeba dążyć, żeby żeby to zrobić. I mniej więcej tak wygląda uogólniony przepis na ciasto, który dostajemy, natomiast jest on mocno niekompletny. I często te niekompletne przepisy na ciasto, czyli na osiągnięcie naszego upragnionego celu, są zakamuflowane w najróżniejszych formach. I tak też między innymi jest z techniką SMART. Pewnie wiele z Was słyszało o tejże technice, czyli że cele powinny być sprecyzowane, mierzalne, osiągalne, zaplanowane w czasie i realne do osiągnięcia. I nawet jeżeli sobie cele rozłożymy, i obserwowałem wiele osób, które były miłośnikami techniki SMART i rozkładało swoje cele zgodnie z tymi punktami, okazywało się potem, że nie wszyscy docierali do celu. I zacząłem sobie analizować bardziej tą drogę osiągania celu. Zacząłem się przyglądać procesowi i przyglądać osobom, które osiągają cele. I SMART to tak naprawdę nie wszystko. Smarter, czyli rozbudowany SMART, bo to też technika, która zmieniła swoją nazwę, to też nie jest kompletny przepis. I jak zobaczycie, wiele z tych technik osiągania celów wcale nie są gwarantem tego, że jeżeli rozłożymy sobie dany cel na jakieś punkty zgodne z jakąś techniką, to nie oznacza, że gwarantuje nam to dojście do celu. Bo gdyby tak było, to każdy z nas osiągałby swoje cele. W związku z tym moje poszukiwania w odpowiedzi na to, jak skutecznie osiągać cele, poszły dalej. I poszły bardzo, bardzo głęboko, bo przekopałem fragmenty z Biblii, Koranu czy z filozofii buddyjskiej i jak zobaczycie, te trzy fragmenty, one są do siebie bardzo podobne, bo w nich wszystkich chodzi o osiąganie celów. W przypadku Biblii to słynne hasło proście, a będzie wam dane. W przypadku Koranu nie pragnijcie tego, czym wyróżnił Bóg jednym z was, ale Bóg da ci też łaskę, to jest założenie Koranu, i buddyzm to szlachetna ośmioraka ścieżka, która prowadzi do wyzwolenia i do spokoju i wygaśnięcia cierpienia. Więc zobaczcie, że w tych wszystkich religijnie powiązanych pismach i księgach i dokumentach są podane wskazówki. Są podane wskazówki, jak dostać to, co chcemy. Proście, a będzie wam dane. Czyli jeżeli mam jakiś cel i o to poproszę, to dostanę. Tak samo jest też trochę z małymi dziećmi. Prosimy, aby coś otrzymać. Prosimy naszych rodziców, aby coś otrzymać, ale kiedy dochodzimy do dorosłego życia, to nie bardzo można prosić rodziców i wtedy pytanie jest, co zrobić, aby te swoje cele osiągnąć. Bo tak jak wspomniałem, w dzieciństwie najprostszą rzeczą jest o to poprosić. I oprócz tego proszenia jest jeszcze jeden element. Tym elementem jest pragnienie. I jeżeli pójdziemy dalej w cytatach, które możecie znaleźć wszędzie w internecie i których pewnie większość z Was zna bardzo, bardzo dobrze, To mamy Dalaj Lamę, czyli siła wewnętrzna to najsilniejsza ochrona, jaką masz. Nie bój się wziąć odpowiedzialności za swoje szczęście. Co jest tą siłą wewnętrzną? Za chwilę będę wam próbował to jakoś unaocznić. Napoleon Hill, cokolwiek umysł ludzki jest w stanie wymyślić i w co uwierzyć, może to osiągnąć. I to jest kolejna bardzo dobra wskazówka prowadząca do tego, że nasz umysł jest w stanie doprowadzić nas do tego celu, do którego chcemy dojść. I niekoniecznie musi być to rozpisany w punktach proces. Kolejne, czyli Buddha, jesteśmy kształtowani przez nasze myśli. Jesteśmy tym, czym one są. Gdy umysł jest niezmącony, i to jest jeden z elementów, o których za chwilę będę opowiadać, przychodzi szczęście i podąża za nami jak cień. Jeżeli zapomnimy o wszystkich sugestiach, które były nam wkładane przez lata do głów, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju religijne pisma i zaczniemy na nie patrzeć, szukając odpowiedzi pod kątem osiągania celów, to okazuje się, że tych wskazówek jest bardzo, bardzo dużo i żadna z nich nie mówi o tym, że cel trzeba sobie rozpisać, zapisać w kalendarzu i zaplanować dokładnie ścieżkę. I tak naprawdę, jak przyglądam się tym celom bardziej, bardziej, bardziej i dłużej, to moje wszystkie poszukiwania doprowadziły mnie do pana Clive'a Baxtera, a właściwie do jego draceny. Clive Baxter to był znany badacz wariografów, wykrywaczy kłamstw. I któregoś dnia, siedząc znudzonym w swoim biurze, postanowił do wariografu podpiąć dracenę. Dracena to taka roślina o dość sporych liściach, zielona roślina, którą podłączył do wariografu i tak naprawdę na tym wykresie nie działo się nic do momentu, kiedy znudzony Clive pomyślał jedynie o tym, że podpali jej liść. I to, co go zaskoczyło, to to, że na wariografie pojawiła się natychmiast reakcja. I zaciekawiło to na tyle Clive'a Baxtera, że poprowadził całe badania na ponad 25 roślinach w różnych sytuacjach, włączając to czynnik ludzki, ale również z badań wyłączając czynnik ludzki, tak żeby uniknąć manipulacji w badaniach. Co się okazało? Jakby rośliny reagują na nasze myśli, na naszą energię, na to, jak my się z nimi komunikujemy. I pewnie też niejednokrotnie słyszeliście, że do roślin warto mówić, odzywać się, bo one wtedy lepiej rosną. I ci super kwiaciarze zawsze tam coś do tych roślin powiedzą, że to działa. Bo rzeczywiście według badań Clive'a Baxtera rośliny potrafią z nami komunikować właśnie poprzez energię. A co zabawne, to dokumentowane badanie zostało zabrane przez ponad 7 tysięcy naukowców do dalszych badań i oni również potwierdzili, że tak się dzieje, że jesteśmy ze sobą jakoś połączeni.
I tym połączeniem tak naprawdę są najdrobniejsze, fundamentalne cząstki, których zbudowany jest cały nasz wszechświat. Więc tak naprawdę, chcąc nie chcąc, wszyscy jesteśmy ze sobą połączeni. Wszystko jest energią, a każda nasza myśl, każde nasze odczucie, każda nasza emocja w pewien sposób jest wibracją. W jakiś sposób wibruje i dzięki temu oddziałujemy na nasze otoczenie. To, co mogliście zobaczyć we wcześniejszych cytatach, czyli jak myślisz, tak masz, albo proście, a będzie wam dane, przekłada się bardzo często na naszą rzeczywistość. Bo jeżeli myślimy o jakiejś negatywnej rzeczy w naszym życiu, to bardzo często ona potem urzeczywistnia się w naszym fizycznym, materialnym życiu. Nie wiem, przykładem może być chociażby wypadek samochodowy. Mówimy, że przypadków nie ma i rzeczywiście tak jest, bo jeżeli spojrzycie na wypadek i na stłuczkę i spojrzycie tylko na sam element, jakim jest emocja, która nam wtedy towarzyszy, to możecie się spokojnie cofnąć tydzień, miesiąc, dwa, trzy wstecz, kiedy ostatni raz myśleliście o czymś, co wywołało w was taką emocję. I to niekoniecznie musi być wypadek samochodowy, to może być zupełnie inna sytuacja, jakieś zdarzenie, które powoduje, że zaczęliście myśleć, zaczęliście bardzo mocno myśleć, nakręcać myśl, która dawała wam takie, a nie inne emocje. Dokładnie to samo, tą samą emocję odczujecie w fizycznym świecie, w postaci wypadku, który się wydarza. Przypadków rzeczywiście nie ma i bardzo często to, o czym myślimy, i tak jak macie cytat Buddy, który przed chwilą wam pokazałem, jeżeli umysł jest niezmącony i spokojny, to przychodzi właśnie to ukojenie i odpowiedź na wszystkie rzeczy. W związku z tym wszyscy jesteśmy energią. Wszystko to się przeplata i płynie, czy tego chcemy, czy nie, i dowodem chociażby na to dracena. Natomiast jak z tą energią jest i jak to przekłada się na nasze cele? Poprosiłem Was w wideo i w nagraniu, żebyście wypisali swoje cele. Ci z Was, którzy nie mają, mam ogromną prośbę, żeby sobie jeszcze nadążyli i zrobili to. Poprosiłem Was o wypisanie swoich wszystkich celi na kartce i mam nadzieję, że to macie. Więc proszę Was o wyciągnięcie tych kartek i chciałbym, żebyście uporządkowali sobie swoje własne cele, zaczynając od tych, które czujecie, że najłatwiej można osiągnąć, po te, które są albo najdalej odsunięte w czasie, albo najtrudniejsze do osiągnięcia. Czyli tą listę, proszę Was o uporządkowanie tej listy teraz przez chwilę. Tak, aby Wam to wszystko się osadziło. Gdzie 1 to są najłatwiejsze do osiągnięcia moje cele i postanowienia, a na przykład 10 to są te najtrudniejsze, które stanowią największe wyzwanie dla nas, które są najbardziej nieosiągalne. Ok, dam Wam jeszcze chwilę. Nie wiem, ile celów macie na swoich kartkach zapisanych, bo to jak ktoś przyszedł z jednym, to ma prostą piłkę, ale jeżeli komuś się też urodziły w trakcie tej prezentacji więcej pomysłów, to też można sobie śmiało dopisać.
Ok. Zakładam, że już macie to zrobione. Jest jedna rzecz, słuchajcie, o której warto wiedzieć w przypadku naszych mózgów, to to, że one kochają wygrywać. I musimy im na to pozwolić. Co to znaczy i co mam na myśli? Dopiszcie sobie teraz gwiazdkę plus cokolwiek przy liście swoich celów, przy tych celach, które uważacie, że jesteście w stanie najszybciej osiągnąć maksymalnie do 3 miesięcy i nie będą one Wam sprawiały jakiegoś dużego wyzwania. Te cele, które zaznaczycie, to są te, na których powinniście się w pierwszej kolejności skupić. To są to cele, które najłatwiej osiągnąć. Dlaczego chcę, żebyśmy skupiali się na celach, które najłatwiej osiągnąć? Bo umysł trzeba przyzwyczaić do tego, że jakikolwiek cel przed nim nie postawicie, to potrafi to wygrać, to potrafi to zdobyć, potrafi to osiągnąć. Nasz mózg kocha wygrywać. Dlaczego kasyna osiągają tak wielkie sukcesy? Dlatego, że są stworzone po to, żeby nasz mózg był cały czas stymulowany, że może wygrać, że może ta wielka wygrana będzie nasza. To samo dzieje się w aplikacjach randkowych. One są złożone w ten sposób, żebyśmy wcale nie szukali idealnego partnera czy partnerki, który wygląda tak, jak sobie wymarzyliśmy, czy ma ten sam opis, cechy i wszystko, tylko chcemy być zmaczowani, czyli chcemy być sparowani przez tą aplikację, bo dla naszego mózgu to już jest wygrana. Czyli ja wybieram kogoś jako potencjalnego partnera i ta druga osoba też mnie wybrała, więc to wcale nie oznacza miłości, ale jest dokładnie ta sama emocja i ta sama biochemia w naszym mózgu się dzieje, co w przypadku każdej innej wygranej. Dlatego też z celami trzeba trochę na początku szukać nasz własny mózg i dać im dokładnie proste cele, które osiągnie i zobaczy, że jeżeli wyznaczam cel, to mam szansę go osiągnąć, osiągam go. Jestem stymulowany, bo mam wygraną i chcę osiągnąć kolejny, bo nasz mózg nie zaspokaja się tylko jedną wygraną, tylko chce ich więcej, więcej, więcej i więcej. W związku z tym zachęcam Was do tego, żeby przymierzyć się i zwrócić uwagę na te cele, które wbrew pozorom może nie są najbardziej ambitne, ale są najbardziej osiągalne. Bo jeśli do tej pory nie miałeś, nie miałaś pasy osiągania celów i nie jesteś do tego super przyzwyczajony i nagle je sobie wyznaczasz, to lepiej osiągnąć więcej małych celów po drodze, niż rzucić się na jeden wielki cel. To jest tak, jakbyście chcieli wejść na szczyt Mount Everest bez żadnego przygotowania. Tak dokładnie jest z każdym celem, jeśli nie mam wytrenowanego mózgu w osiąganiu celów. I uwierzcie mi, że jeżeli dobrze to przepracujecie i dobrze rozćwiczycie swój umysł i swoje ciało, to to, co się wydarzy, to właściwie wasze życzenie będzie waszym rozkazem. Wasz własny mózg będzie waszym dżinem i będzie to działało dużo, dużo płynniej i będzie wymagało zdecydowanie mniej pracy.
I w moich obserwacjach są tak naprawdę cztery obszary rozwoju, coachingowe cztery obszary rozwoju, z którymi ja też pracuję z moimi klientami w indywidualnych sesjach, takie jak głowa, która odpowiada za myśli, uważność, wibracje i kontrolowanie tego, co się dzieje, serce, które odpowiada za emocje, radość, chęci i dobre samopoczucie. Mamy brzuch, czyli postawa, działanie, determinacja i wytrwałość. Dlaczego brzuch to postawa? Bo zobaczcie, że jeżeli tylko napniecie mięśnie brzucha, to wasza sylwetka też się wyprostuje i automatycznie czujemy się lepiej. I podstawa, czyli to, co napędza pozostałe trzy obszary, czyli cel, pragnienie i oczekiwanie jego osiągnięcia. Te cztery obszary i skupienie się na nich w głównej mierze determinuje to, czy tak naprawdę dojdziemy do swojego celu, czy nie. Bo te cztery obszary działające w harmonii ze sobą powodują, że zaczynamy osiągać swoje cele, albo tak jak mówi aplikacja Strava czy badania Amerykańskiego Uniwersytetu, znajdujemy się w 80% ludzi, którzy poddają się w realizacji swoich planów i celów i marzeń. I te cztery obszary do rozwoju są dla mnie tak naprawdę kompletnym przepisem na ciasto. Bo jeżeli znasz Smarta, jeżeli znasz jakąkolwiek technikę osiągania celów, rozpisywania, robienia mapy marzeń i tak dalej, i tak dalej, to wiesz już, że trochę niekompletny jest to przepis. Jak spojrzysz we wszystkie religijne przekłady, zobaczysz, że cały czas jest nacisk na to, jak myślisz, o to, żeby prosić, o to, żeby oczekiwać, o to, żeby skupiać się na tym, o to, żeby całym ciałem pragnąć tego celu, żeby sercem, brzuchem, głową i podstawą dążyć do osiągnięcia tego celu i wtedy jesteśmy w stanie go osiągnąć. Więc cztery obszary, którymi ja pracuję do rozwoju, są dla mnie sprawdzonym i kompletnym przepisem na ciasto. Bo jakby na to nie popatrzeć, korzystam z tej techniki na co dzień i uwierzcie mi, że jeżeli naprawdę czegoś chcę i przypilnuję siebie w tych czterech obszarach, to to dostaję. Niezależnie od tego, jak duże byłyby to cele, które sobie postawiłem, uwierzcie mi, że dzieje się to szybciej niż bym przewidywał i w ogóle nie zastanawiam się nad tym, jak tam dojdę, tylko skupiam się wyłącznie na celu i okazuje się, że tam jestem. Bo wszystko zaczyna się meczować, puzzle zaczynają się układać i to wszystko trochę brzmi jak Harry Potter, ale tak rzeczywiście jest. To wszystko funkcjonuje, jeżeli masz dobry przepis na ciasto. I teraz powiecie, dobra, hola, hola. Smart działa, bo przecież niektórzy planują smart cele i je osiągają i jest okej. Bo wiecie co? Bo spieszę z odpowiedzią, dlaczego tak jest, że te techniki niektórym działają, a niektórym nie. Bo jeżeli dostaniesz zły przepis na ciasto, bo ktoś wcale nie chce, żebyś to ciasto upiekł dobrze, i tak jest chociażby ze smartem, To jeżeli trafi na wprawnego i dokładnego kucharza, to on rzeczywiście to ciasto spieprzy i mu nie wyjdzie. Pójdzie dokładnie za przepisem. Ale jest procent ludzi, którzy chcieliby zrobić tort albo bezę, ale w życiu tego nie robiło i zaczyna dodawać po swojemu. Szczypta soli to jest inna szczypta, a szklanka mleka to jest półtorej i tak dalej, i tak dalej. I niechcący te osoby składają właściwy przepis na ciasto. Czyli dodają te brakujące 4 elementy w rozwoju, przez co ich ciasto wychodzi super, czyli smart im działa, a pozostałym nie. I to nie jest wynikiem samej techniki, czy ona działa, czy nie, tylko tego, że osoby w drodze do osiągnięcia celu, pracując z pomocą jakiejś techniki, nieświadomie ją trochę zmieniły. I ta drobna zmiana spowodowała, że to ciasto wyszło. Ale jeżeli pójdziemy dokładnie z przepisem, to jest duża szansa, że to ciasto nie wyjdzie. Więc drodzy, jeżeli chcecie poznać cały kompletny przepis na moje ciasto do osiągania celów, czyli chcecie dokładnie wiedzieć, jak postępować, by zwiększyć szanse na osiągnięcie celów i czujecie, że te 30 minut, które zaraz dobiegnie końca, to za mało, to mam dla Was 4 tygodnie intensywnej pracy nad sobą, które naprawdę może Wam pomóc zmienić bardzo, bardzo dużo. Jeżeli chcecie osiągać swoje założone cele, to co Wam wspomniałem, to przygotowałem warsztat, gdzie tak naprawdę inwestujecie przede wszystkim 4 tygodnie w swój rozwój, wyłącznie w swój rozwój. To warsztat z osiągania celów. 4-tygodniowy warsztat online w cenie 159 zł jeszcze teraz do końca stycznia, bo cena regularna to 259 zł i mamy 4 spotkania dotyczące każdego z 4 obszarów, czyli bazy, czyli to jest pierwszy czwartek lutego, potem mamy głowę, potem mamy serce i na zakończenie mamy brzuch, czyli postawę. I w ramach tego warsztatu otrzymujecie jeszcze, oprócz 4 spotkań ze mną, które będą już bez prezentacji, każdy i każda z Was otrzymuje workbook, czyli taki krótki przewodnik online do samodzielnej pracy w każdym tygodniu przez 7 dni od zakończonego warsztatu do następnego czwartku, kiedy spotkamy się na kolejnym kroku. Czyli to nie jest tak, że masz 4 szkolenia i tyle, tylko dostajesz jeszcze workbook do samodzielnej pracy i odkrywania swoich indywidualnych rzeczy, których na warsztacie nie możemy zrobić ze względu na to, że każda osoba w grupie jest różna, ma inne potrzeby, ma inne cele, ma inne pragnienia, inne marzenia, a te workbooki pozwolą Wam na bardzo, bardzo indywidualną pracę. Dodatkowo grupa na Telegramie, a nawet dwie, bo jedna będzie z materiałami jeszcze dodatkowymi i druga do wymiany doświadczeń między innymi uczestnikami. Także to są 4 spotkania, plus do tego 4 workbooki, plus 4 telegramy, przepraszam, 2 telegramy, po to, żebyście przez cały luty mogli przejść przez swoje cele, zobaczyć, gdzie jestem, Doświadczyć też w rzeczywistości tego, jak te cele działają, jak to wszystko funkcjonuje, bo pamiętajcie, że mapa to nie teren. Więc po to te workbooki, żeby to, co przepracowujemy sobie potem na warsztatach, godzinnych warsztatach, móc potem doświadczyć w terenie, zmierzyć, sprawdzić, obserwować swoje odczucia, zobaczyć, w którą stronę to wszystko zmierza i co się w Was zmienia. Więc drodzy, tym samym chcę Was bardzo serdecznie zaprosić na warsztaty. Jeżeli ktoś chce się zapisać, zapraszam do kontaktu ze mną, czy to przez Facebook, czy to przez Instagram, w wiadomościach prywatnych, albo pod tym postem, gdzie zgłaszaliście się na ten dzisiejszy webinar. Z przyjemnością udzielę Wam też dodatkowych informacji, więc jeżeli o coś chcecie dopytać, to jestem do Waszej dyspozycji. Jeżeli chcecie dopytać o przepis na ciasto, tylko co zrobić ze swoimi celami, czy o to, jak dokładnie będą wyglądały te warsztaty, to jestem absolutnie do Waszej dyspozycji. A tymczasem życzę Wam bardzo, bardzo, bardzo spokojnego wieczoru.